Myślicie, że znacie film po okładce? Zastanówmy się nad tym. Tak jak zwiastun filmowy nie oddaje całej historii, nasze pierwsze wrażenia często są mylące. Wyobraźcie sobie, że skreślacie film tylko dlatego, że jego zapowiedź was nie zachwyciła. Przegapiłbyś te wszystkie zwroty akcji, wzruszające momenty i epickie finały. Z życiem jest tak samo. Czy to kłótnia z przyjacielem, czy gorąca dyskusja w internecie. Dajcie sobie chwilę, żeby wysłuchać całej historii. Każda perspektywa dodaje głębi, niczym ukryte smaczki w filmie. Tak jak Rejs Marka Piwowskiego, który na pierwszy rzut oka może wydawać się chaotyczny, ale kryje w sobie głęboki komentarz społeczny. Więc następnym razem, zanim osądzicie, wciśnijcie pauzę i wysłuchajcie drugiej strony. Może odkryjecie prawdziwe arcydzieło, niczym Hydrozagadka, film, który z czasem zyskał status kultowego.